Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i kolejnym Plan With Me. Dzisiaj pokażę Wam, co zrobiłam w swoim bullet journalu na luty, więc jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie zostańcie ze mną do końca. Oczywiście zaczęłam od strony tytułowej, dokładnie napisu, a potem przeszłam do robienia dekoracji. Generalnie w tym miesiącu motywem, takim themem miał być księżyc, ale co zaraz zobaczycie, jak zrobiłam tę dekorację na stronie tytułowej, nie do końca to nie przypominało księżyca, więc stwierdziłam, że uznajmy to jako taką planetę i będę rysowała różne niby księżyce, planety i gwiazdki, ponieważ właśnie po zrobieniu tego niby księżyca na stronie tytułowej czegoś mi brakowało, było tego za mało, więc dodałam jeszcze wokół mnóstwo gwiazdek. No i tak w końcu w trakcie robienia tej strony tytułowej wyklarowało się to, co będzie filmem w miesiącu lutym. Potem przeszłam do monthly loga, w lewym górnym rogu oczywiście dałam oznaczenie, do jakiego miesiąca jest ta rozkładówka, a potem zabrałam się za rysowanie tabelki, która jest taką jakby kartką z kalendarza. Postawiłam na to samo, co w poprzednim miesiącu, ponieważ w styczniu ta tabelka, którą narysowałam, bardzo mi się spodobała, więc w tym miesiącu to powtórzyłam. Narysowałam tabelkę z takimi ostrymi rogami i w tych węższych wersach tabelki dam oznaczenia dni miesiąca, a w tej większej części komórek będę prowadzić notatki, co danego dnia się dzieje, czy coś muszę na ten dzień zrobić, jakieś deadline'y i tym podobne. Jeszcze nad tabelką dodałam oznaczenia dni tygodnia i na koniec jeszcze przed wypisaniem wszystkich dni miesiąca te węższe wersy pokolorowałam szarym flamastrem, żeby dodać właśnie ten kolor przewodni, czyli jasny szary. Obok tej tabelki dodałam jeszcze taki boks na notatki, ponieważ w poprzednim miesiącu takie coś miałam i bardzo mi się to spodobało, przydało, więc stwierdziłam, że w tym też to powtórzę. A jako dekorację na ten monthly log dałam cytat Marka Twaina, który bardzo mi się spodobał. Każdy jest jak księżyc, ma swoją drugą stronę, której nie pokazuje nikomu. Mega mi się spodobało, więc stwierdziłam, że to umieszczę. Dodatkowo dodałam jeszcze trochę gwiazdek, takich ciapek, ponieważ troszeczkę było nudno i delikatnie na tej stronie. Dalej przeszłam do kolejnych stron i pierwszą z nich jest Mood Tracker, ponieważ w poprzednim bullet journalu kilka razy takie coś robiłam. No i miałam takie mieszane uczucia, więc stwierdziłam, że w tym miesiącu sprawdzę, zobaczę, czy to jest fajne, czy będę to robiła w przyszłości, czy nie. Takie coś tak testowego. I narysowałam 29 okręgów, które miały prezentować jakby te księżyce, chociaż to wygląda dziwnie, jak tak patrzę teraz. Wybrałam po prostu zły długopis do rysowania, ponieważ ciężko mi się rysowało, ale nieważne, trudno. Więc potem, że miały to być niby księżyce, a miało wyjść w końcu jako planety, w każdym z tych okręgów starałam się rysować co innego, jakieś inne ciapki, czyli jakby kratery, jakieś cienie, coś w tym stylu, różne takie inne dekoracje. No i też dodałam oznaczenia dni miesiąca, żeby w prowadzeniu tego mood trackera potem się nie pogubić po prostu. A jeżeli nie wiecie, o co chodzi, co to jest, to Mood Tracker polega na kontrolowaniu, bardziej zapisywaniu Waszego nastroju danego dnia, co zaraz zobaczycie na dole strony jeszcze dodaję legendę właśnie oznaczeń tego Mood Trackera. Pod koniec miesiąca dodaję taki fajny pogląd i może nam dać trochę do myślenia, więc jeżeli jesteście ciekawi, to polecam Wam przetestować takie coś. No i dalej na stronie obok oczywiście nie mogło zabraknąć miejsca na ulubieńców, więc zrobiłam tak jak w zeszłym miesiącu, wszystko dokładnie tak samo, ponieważ <laughs> sprawdziło mi się po prostu dobrze. No i dalej weekly daily log. W tym miesiącu zmieniłam rozkładówkę, ponieważ w poprzednim bullet journalu pod koniec roku i też w zeszłym miesiącu robiłam ciągle to samo i trochę się już z tym znudziłam, mimo że mi się sprawdzało, to chciałam wprowadzić jakieś zmiany, więc rozkładówka się trochę zmieniła, postawiłam na takie boksy, takie prostokąty jakby, <laughs> z zaokrąglonymi rogami, więc od poniedziałku do czwartku są one takie same, a na piątek jest w ogóle inny, największy boks, a na sobotę i niedzielę też troszeczkę inne, ale jeżeli chodzi o te dwa dni, to takie same. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Więc generalnie to są te prostokąty z zaokrąglonymi rogami. Do tego dodałam brush penem takie cienie. Zobaczcie, one są trochę krzywe, ale odzwyczaiłam się zupełnie od tego typu pisaków i aż dziwnie mi się nimi pisało. Nad boksami daję oznaczenia dnia miesiąca i dnia tygodnia. I jeszcze zostawiłam sobie trochę miejsca na dekorację obok tego prostokątu na piątek. No i na ten tydzień zaplanowałam sobie taką dekorację, że dałam dwa synonimy słowa księżyc, no i narysowałam ten niby księżyc. No i tutaj flip through. Tak się prezentuje wszystko, co zrobiłam w moim bullet journalu na luty. Mam nadzieję, że zarówno filmik, jak i to, co zrobiłam, Wam się spodobało. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie łapkę w górę. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!